czternastego października, środa. Zaczynamy wiadomości Dzieci T V.
Dziś wydanie specjalne ze szkoły szpitalnej w Olsztynie. Mówią dla Was Izabela Florek
oraz Kasper Czerniawski.
Zapraszamy. Już w szesnastym wieku Szekspir zadał pytanie, na które do dziś szukamy dobrej odpowiedzi.
Być albo nie być, a może dokładnie
jak być? Zapraszamy na materiał filmowy przygotowany przez Krystiana.
Dzień dobry. Dzisiaj wam zadam ważne pytanie. Być albo nie być w szkole szpitalnej.
Trzeba się uczyć dobrze, słuchać się nauczycieli, trzeba odrabiać prace domowe.
Na przykład ściągać albo schować.
Hmm. Dużo osób małpać.
Dla Dzieci T V mówił dzisiaj Krystian Wójczak.
Okazuje się, że istotą tego pytania jest to, komu je zadajemy.
Uczniowie tej szkoły dokładnie wiedzą, jak być albo nie być w szkole szpitalnej.
Skoro trzeba się dobrze uczyć, to poznajmy kilka sposobów na skuteczną naukę.
Specjalną relację dla wiadomości Dzieci T V przygotowała Kinga.
No, można. Dzień dobry. Witamy w Dzieci T V. Dzisiaj zajmiemy się ogólnie szkołą, czyli jak ściągać na lekcji, żeby nauczyciele nas nie złapali, a przy okazji zgarnąć dobrą ocenę.
Mhm.
Co by nie mówić, szkoła jest fajna, warto się uczyć. Mówiła dla Was Kinga Mrozik, Dzieci T V.
Dziękujemy Kindze.
W ostatniej chwili mamy doniesienia, że na terenie szpitala panuje niezwykła epidemia. Wszyscy nauczyciele zaniemówili.
Czy to utrata pamięci, czy mocnego głosu?
Dobrze. Jak widzicie Państwo, tutaj mamy zdjęcie rentgenowskie mózgu. W tej tutaj oto okolicy znajduje się magazyn pamięci długotrwałej. Tak? Tutaj mamy magazyn pamięci krótkotrwałej, tam jeszcze pamięć operacyjna i tym podobne. Jeżeli mówimy o nauczycielach, zasadnicza właśnie część mózgu, która nas interesuje, to jest to właśnie ten obszar związany z pamięcią długotrwałą. Stan ten może mieć dwojakie przyczyny. Może być to utrata głosu, która związana jest ze specyfiką pracy nauczyciela. Może być to również trudność z wydobywaniem informacji z magazynu pamięci. Przypominam Pani, jak również widzom, że jest to dopiero początek roku szkolnego i nauczyciele potrzebują takiego rozpędu intelektualnego. Myślę, że już w czerwcu osiągną ten stan i wszelkie objawy po prostu ustąpią.
W takim razie trzymamy kciuki za nauczycieli, aby do wakacji wrócili do pełnej formy.
Bo jak donoszą nasi reporterzy, wielu z nas ma dużo do powiedzenia na temat szkoły szpitalnej. Zapraszamy na materiał filmowy z terenu.
Czy to dobrze, że uczymy się w szpitalu?
Mhm.
Według mnie szkoła szpitalna jest potrzebna, ponieważ zapewnia dzieciom, które przebywają w szpitalu długo, bądź też trochę krócej, ciągłość nauki. Dzieci, które e, nie mogą chodzić do swojej szkoły, mają w niej różne zaległości z powodu nieobecności, mogą je sobie tutaj nadrabiać.
Szkoła w szpitalu jest potrzebna, dlatego że stanowi taki miły przerywnik od nudy szpitalnej dla dziecka. Zajęcia są prowadzone w sposób indywidualny, dostosowany do potrzeb dzieci i za każdym razem, kiedy ja miałem okazję jeszcze jako małe dziecko korzystać z takich zajęć i mój syn, jeden czy drugi, no na pewno czegoś tam się zawsze uczą i coś nowego dowiadują i zawsze jakąś tam nową wiedzę przyswajają. Także potrzebna zdecydowanie.
I oczywiście najważniejsze, czyli zajęcia pozalekcyjne, czyli szafa pełna pomysłów, z których możemy wyczarować piękne, cudowne rzeczy.
Jak najbardziej. Szkoła jest bardzo potrzebna.
O to samo zapytaliśmy też uczniów.
Dla Dzieci T V mówił dzisiaj Krystian Bulczak.
I Oliwia Pokręcka, Dzieci T V.
Dzisiejszy dzień jest tak wyjątkowy, jak wyjątkowa jest szkoła szpitalna. To dziś obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej. Dziękując za uwagę, proszę przyjmijcie od nas symboliczne upominki.
czternastego października mówił dla Was Kacper Czerniawski Dziękujemy za uwagę.
oraz Izabela Florek. Dziękujemy za uwagę.